Witam. Tak więc TupTup jedzie w swoją ostatnią trasę. Podzielić los Titanica. Chyba że się po drodze wypierdzieli. To nie podzieli. Żegnaj, Tuptupie. Do swidania. Jak widzimy, Tuptuś raźno pędzi do przodu. Najwyraźniej spać nie zamierza. Zobaczymy. Jeno jest lekko pochylony w prawo. Oby się nie przewrócił. No to na razie kończymy. I za chwileczkę ciąg dalszy. Tak. Także wodujemy. Najładniejszy jacht motorowy <laughs> Tuptuś. Zaraz będzie ból, ból, ból i podzieli los Titanica.
Ale ma dręga do cofania, ja. Nie.
Aha. O Jezus. Deszczyk pada. Pierwszy kontakt z wodą. Ból, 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 ból. Ból, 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 ból. O kurwa. Ból, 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 ból.
Ciągniemy, ciągniemy, ciągniemy. Jeszcze jest!
Mamy go. Mamy dziada. Zszedł. Super.
O, jeszcze nie było. Teraz.